Po raz kolejny miłośnicy militariów i fortyfikacji zawitali do Boryszyna, aby wziąć udział w corocznej imprezie organizowanej przez gminę Lubrza. Co prawda aura nieco pomieszała szyki, jednak ci, którzy pojawili się na boryszyńskich polach, nie powinni narzekać, bowiem jedna z głównych atrakcji imprezy, czyli inscenizacja batalistyczna, wypadła naprawdę ciekawie.
Przygotowaliście inscenizację, co ludzie, którzy przyjechali do Boryszyna, będą mogli tutaj zobaczyć.
Mój szwadron przygotował inscenizację działania bojowego patrolu rozpoznawczego w składzie 4 rosomaków i jednego rosomaka medycznego. Podczas rutynowego patrolu napotka on grupę dywersyjną przeciwnika, która zaatakuje cywilny pojazd. Napotkając przeciwnika, moi żołnierze wejdą do walki i zmuszą go albo go zmuszą do wycofania, albo zlikwidują.
Czy to, co zobaczymy, jest realistycznie z takimi sytuacjami rzeczywiście macie do czynienia?
Tak, jest to część naszego szkolenia, jeżeli chodzi o działania konwencjonalne. Z grupami dywersyjnymi można się napotkać na terenie działań, nawet tutaj w Polsce. Są to chociażby żołnierze przeciwnika zrzuceni gdzieś tam na tyły, żeby właśnie różnorakie problemy stwarzać wojskom, czy uszkadzać ciągi komunikacyjne na przykład.
Siedzimy w jednym z rosomaków. Proszę parę zdań na temat tego wozu.
Więc jest to jeden z najnowszych nabytków naszego wojska. Mój szwadron jest wyposażony właśnie w wozy bojowe tego typu. Przede wszystkim załoga składająca się z 3 osób. Do tego, jak widzimy, 8 miejsc, z tym, że nasze drużyny zajmują tych miejsc zaledwie 5. Reszta pojazdu przestrzeni wypełniona jest amunicją, środkami jakimiś bojowymi, racjami żywnościowymi i wszystkim sprzętem, który potrzebujemy. Rosomak uzbrojony jest w działko 30 mm, dodatkowo sprzężony karabin maszynowy, jest też wyposażony w noktowizję, w termowizję, a więc ma dość dużą przewagę technologiczną nad starszym sprzętem i w nocy do około 3 km jest w stanie wykryć źródła ciepła, tu czytaj przeciwnika.
Czy ten sprzęt jest wykorzystywany, mówię konkretnie o tym, w którym siedzimy, czy jest wykorzystywany na misjach?
Tak, jeżeli chodzi o rosomaki, są wykorzystywane, tylko nie ta wersja, w której my siedzimy. My siedzimy w wersji tak zwanej polskiej, w afgańskiej jest to wersja wzmocniona bocznym pancerzem.
Jak się przygotowaliście do tej inscenizacji? Ćwiczyliście, czy w tym momencie po prostu idziecie na żywioł?
No niestety nie ma mowy tutaj o żywiole. Co prawda jesteśmy po dwutygodniowym poligonie, także powiem, że jesteśmy na świeżo, jeżeli chodzi o taktykę. Natomiast byliśmy tutaj w czwartek, szybko ustaliliśmy, jeden zajazd zrobiliśmy na ćwiczebnie i praktycznie jesteśmy gotowi.
Są tutaj 4 wozy bojowe plus jeden medyczny, to jest szwadron, tak?
Nie, to jest pluton, to jest 1/3 mojego szwadronu.
Czyli to jest taka typowa grupa, która bierze udział w działaniach?
Tak, jest to jeden z elementów, którym dowodzę. Na szwadron składają się 3 plutony w składzie 4 rosomaków.
Widzowie czekają, kończymy pomału, będzie głośno?
Myślę, że będzie głośno. Szczerze mówiąc, mogą nas zagłuszyć przede wszystkim dany, czyli artyleria, ale my z siebie też damy dużo.
Jak wrażenia?
Bardzo fajnie, pozytywnie.
Nie za mało dynamicznie?
Nie, nie. Wszystko się podoba. Akces. No, mój brat był, obejrzałem brata w akcji. Pasja jego również.
A, czyli takie rodzinne też elementy tutaj się pojawiły.
Tak, również. Trzeba zobaczyć brata.
A jeżeli chodzi w ogóle o całą imprezę, nie tylko o tą prezentację, jak się podoba?
Znaczy no, my tutaj szczególnie właśnie przyjechaliśmy zobaczyć tą całą inscenizację, także to był nasz taki główny punkt programu. Także ogólnie to chyba też jest fajnie, tak.
Ale chyba pogoda troszkę popsuła nam szyki, prawda?
No, pogoda, jak to pogoda, wiadomo, nie mamy na to wpływu, ale nie było tak źle, deszcz nie padał w trakcie inscenizacji, także było dobrze.
Pasjonaci militariów się nie przestraszą deszczu, także.
Czyli co, warto przyjeżdżać do Boryszyna na takie imprezy?
Tak.
Oczywiście.
My przyjeżdżamy od początku, czyli od pierwszej imprezy od 2003 roku. Jesteśmy co roku w Boryszynie.
Kondycja finansowa gminy nie jest rewelacyjna, a mimo tego decydujecie się na organizację tej imprezy po raz kolejny. Czy to jest prestiż, czy chodzi o coś więcej?
No myślę, że z tą kondycją to jest różnie, ale jednak 11. zlot zobowiązuje i pewna Pewna, powiedzmy, kondycja firmy rzutuje oczywiście na przedsięwzięcie, ale staramy się to robić naprawdę dużo, na wiele różnych sposobów pozyskiwać środki z zewnątrz i swój wkład własny, czyli pracownicy gminy, pracownicy urzędu, do tego pracownicy zakładu komunalnego, plus ludzie, którzy nas wspierają, czyli ludzie, którzy widzą Boryszyn i chcieliby, żeby ten Boryszyn funkcjonował. Do kupy razem złożone w jedną całość daje nam obraz tego, co mamy tutaj dzisiaj na tym placu. A prestiż na pewno też, ale przede wszystkim promocja. Stawiamy na promocję, jesteśmy gminą turystyczną i głośno o tym staramy się mówić, a Boryszyn jest właśnie takim głośnym wołaniem, że jesteśmy tutaj i do nas mogą przyjeżdżać turyści.
Czyli gdyby nie było tej imprezy w tym roku, to byłby ogromny zawód dla wielu osób.
Na pewno tak, chociaż muszę powiedzieć, że w kręgu radnych pojawiają się głosy, czy robić dalej, czy robić to na taką skalę, czy robić zupełnie coś innego. No w tym roku podjęliśmy decyzję, że jednak robimy. Nie wiem, co będzie dalej. Małe gminy przeżywają kryzys finansowy. No cóż, no może nie chciałbym wybiegać aż rok do przodu, ale zobaczymy.
Po raz kolejny zaangażowaliście wojskowych z Międzyrzecza.
Tak, 17. Wielkopolska Brygada z Międzyrzecza. No wspaniale się sprawdza. Udaje nam się połączyć siły. No jest to również promocja brygady tutaj przy tych rzeszach, przy tych tłumach ludzi. Młodych ludzi, którzy bawią się w wojsko, którzy czują wojsko. Jest to wspaniałe miejsce do zaprezentowania właśnie brygady, no i wcielenia w szeregi młodych przyszłych żołnierzy.
Jedyna okazja, żeby zobaczyć taki sprzęt wojskowy z bliska?
No chyba tak.
Jak się podoba?
No fajnie. Fajna impreza coroczna, która naprawdę organizacyjnie jest super zrobiona. No, w tym roku nawet jest inscenizacja była właśnie tych rosomaków. Rzadko je można zobaczyć chyba w akcji.
Jak ci się podobają te wszystkie wozy bojowe?
Bardzo fajne.
Co w nich jest najlepszego?
Że można wchodzić, oglądać wszystkie z bliska. No i ogólnie są wszystkie fajne.
A żołnierze opowiadają o tym, co jest w środku, jak jest wyposażony w taki wóz?
Tak. W tych są granaty dymne. Obok gdzieś.
A jak ci się podobała sama inscenizacja, to jak wozy jeździły po tym tutaj polu?
Super.
Nie było za głośno?
Nie, było fajnie.
W bieżącym wydaniu serwisu informacyjnego zamierzaliśmy wyemitować materiał o kolejnej rozprawie dotyczącej tragicznego wypadku, do którego przed rokiem doszło w Przełazach. Zginęła w nim 44-letnia mieszkanka naszego miasta. Do planowanej na 21 maja rozprawy jednak nie doszło ze względu na chorobę biegłego. Kolejne posiedzenie wyznaczono wstępnie na początek lipca. Na dzisiaj to już wszystkie wiadomości, jakie dla Państwa przygotowaliśmy. Na kolejne wydanie informacji zapraszam we wtorek o tej samej porze. Do zobaczenia.